Cześć kochani, tutaj Afolka. Przed nami wspaniały zestaw, czyli LEGO Harry Potter i jest to wioska Hogsmeade, zestaw rocznicowy wydany na dwudziestolecie serii LEGO Harry Potter, czyli już dwadzieścia lat minęło, odkąd pojawił się pierwszy produkt na półce. Zdradzę Wam od razu, że nagrywam ten odcinek podczas burzy, więc być może będziecie w tle słyszeć obfity deszcz i grzmoty. Nie mam też prądu w domu, to jest też dosyć ciekawe, <laughs> więc jest to idealny czas na to, żeby właśnie taką recenzję nagrać. Wybrałam ten zestaw dlatego, że uważam, że jest on najlepszy po prostu z całej teraz linii wydanej rocznicowych zestawów z Harry'ego Pottera. Nie zamierzam nic więcej kupować. Nie podoba mi się ten Hogwart, który teraz jakby od nowa powstał. Wolę tamte budynki poprzednie. I tak samo jakbym miała Wam polecać jakiś jeden konkretny zestaw rocznicowy, na przykład w ramach akcentu powiedzmy na pamiątkę, no to właśnie na pewno to byłaby ten, ta wioska Hogsmeade. Tak samo jak powiedzmy były rocznicowe zestawy z Star Warsów, to też sobie wybrałam jeden, trochę mniejszy był akurat wtedy, ale w ramach akcentu <laughs> musi być. W tym zestawie budujemy dwa budynki tak naprawdę, czyli pub pod trzema miotłami, który tutaj widzicie, a także Miodowe Królestwo po lewej stronie. Mamy też tutaj siedem minifigurek, tak naprawdę sześć normalnych i jedną rocznicową, to jeszcze Wam tutaj o, może przybliżę. I to są e, figurki, przynajmniej po części których jest tutaj debiut, bo nie było ich wcześniej, czyli mam na myśli tutaj małżeństwo mm, państwa Flum, mamy Madame Rosmertę, e, też znalazła się tutaj <laughs> profesor McGonagall, mamy Deana Thomasa i Harry'ego Pottera. E, oczywiście, a także właśnie rocznicową figurkę Rona Weasleya, który tutaj nawet jest na opakowaniu, jeszcze Wam o, tu przybliżę, wyakcentowany, że dostajemy ekskluzywną właśnie rocznicową figurkę. Szczerze mówiąc, wolałabym tu zobaczyć Harry'ego Pottera rocznicowego, złotego, jako taką no, główną postać z całej sagi. O. No ale jest jak jest. Jeszcze zanim <laughs> zapomnę, parę faktów liczbowych. Zestaw kosztuje katalogowo trzysta siedemdziesiąt złotych bez grosza. Ja go kupiłam na Alto, tam jest w tej chwili najtańszy za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. I myślę, że warto. Tutaj sporo elementów w zestawie osiemset pięćdziesiąt jeden. No i naprawdę jest to coś innego w sumie, naprawdę. Więc też pod tym kątem myślę, że warto się w ten zestaw zaopatrzyć. Sporo się dzieje już tutaj w środku, jeśli chodzi o akcesoria. Mamy też informację, że dostajemy cztery losowe karty czarodziejów z czekoladowych żab, także też Wam pokażę, jakie ja wylosowałam. I cóż, myślę, że w tej chwili możemy przejść do zobaczenia, co było w środku tego zestawu.
A w środku oczywiście instrukcje budowania, tutaj dwie książeczki, po jednej na każdy budynek. W sumie nawet fajnie, ja też sobie podzieliłam to budowanie na dwa dni, yy, czyli jeden <laughs> budynek jednego, drugi drugiego dnia, ale też tak naprawdę Wy możecie się podzielić po prostu między sobą i we dwie osoby na przykład budować. Yy, Tutaj w instrukcji chciałabym zwrócić Waszą uwagę na dwie sprawy. Jedna, no to oczywiście tutaj w drugiej książeczce na końcu mamy spis elementów. Ale tutaj mamy tak, po pierwsze reklamę tego Hogwartu, który wspomniałam, że mi się nie podoba. Wolałam poprzednie budynki, no ale tutaj można sobie zobaczyć, jak te zestawy można połączyć, jakie też rocznicowe figurki można wyjąć z poszczególnych zestawów. I mamy też spis kart czarodziejów, które można wylosować. I tak teraz mi się też przypomniało, że w sumie w instrukcji było trochę też takich błędów merytorycznych. I tutaj też jeden właśnie jest, bo zobaczcie, że ta Rowena Ravenclaw i Garrick Ollivander to są takie same karty, więc ewidentnie jest tu błąd. Ciekawe, jak ta Rowena naprawdę wygląda. I od razu Wam też zdradzę, że niestety trafiła mi się powtórka i to jest szk- bardzo szkoda, tak? Że ja rozumiem, że są mm, karty losowe, ale no żeby w, w obrębie jednego zestawu już była powtórka, no to to jest słabe. No a tak mi się zdarzyło, także później Wam zdradzę, kto to był. Oprócz instrukcji była cała masa naklejek, dwa obszerne arkusze, jeden na Miodowe Królestwo i drugi na te trzy miotły. No i cóż, z jednej strony te naklejki bardzo urozmaicają budynek i z zewnątrz, i wewnątrz, ale z drugiej strony no ręce się trzęsą, <laughs> jak trzeba je naklejać, także no w sumie minus. No i mamy jeszcze tak w zestawie separator pomarańczowy do klocków, to też jest, to też jest spoko. I troszkę elementów zapasowych. Tak to wygląda. Nie jest ich ani dużo, ani jakieś nie są wyjątkowe, ale tak Wam pokazuję, żebyście wiedzieli. Nawet może, o, i tak mi się wysypało. Teraz chciałam poszukać takiego, o właśnie to ciastko, które ja mam po raz pierwszy w swojej kolekcji. Takie z serduszkiem, także coś nowego. Też taką miseczkę w sumie, też chyba czegoś takiego nie miałam, ale ona nie robi bodajże za miseczkę, tylko za wagę jako taką. No dobra, to co? Przyjrzyjmy się tym zestawom. Dobrze, tak wyglądają konstrukcje po złożeniu, jeszcze bez minifigurek, je obejrzymy sobie na końcu. Przyznam szczerze, że ten zestaw, oprócz tego, że no jest troszkę inny niż dotychczas wydawane zestawy z Harry'ego Pottera, to no ma coś w sobie, ma pewien urok taki. Po pierwsze, znajdujemy się w zimie, ewidentnie. Mamy scenerię śnieżną, wszystko jest ośnieżone i to jest naprawdę super, bo też po raz pierwszy widzę w ogóle taką technikę właśnie, która pobudza wyobraźnię, bo widzimy ewidentnie opadający śnieg tutaj na, na dachach. Sama architektura tych budynków też bardzo mi się podoba.
A także te elementy, które są luzem, ale które powodują, mam tu na myśli oczywiście tą latarnię, tablicę ogłoszeń i ławeczkę, które troszkę zwiększają mm, taką, no tak, <laughs> mój kot oczywiście się dobijał, musiałam go tu wpuścić. Zwiększają optycznie po prostu wielkość bawialną tego zestawu, yy, pobudzają wyobraźnię yy, i fajnym są dodatkiem, akurat to mi nie przeszkadza, często mówię, że takie dodatki to są <laughs> tylko, że tak powiem, rzeczy niepotrzebne, za które trzeba zapłacić dodatkowe pieniądze w zestawach, ale tego bym akurat nie wyrzucała. Także może nawet od razu, jak już tutaj sobie oglądamy, to je obejrzyjmy. Znaczy ławeczki to nawet nie ma co oglądać, ale bardziej może na to bym zwróciła uwagę, że mamy tablicę ogłoszeń. Czy ktoś widział właśnie więźnia? Mamy tutaj na myśli oczywiście Syriusza Blacka i Azkaban i też nawet pomyślałam sobie, jak zobaczyłam tą tablicę ogłoszeń. Pozdrawiam moją panią od angielskiego, panią Anię, bo od razu mi się przypomina czas Present Perfect, <laughs> jak na to patrzę. Have you seen? No dobra, i teraz tak, myślę, że sobie najpierw zajrzymy do może Miodowego Królestwa. Tak swoją drogą teraz tak pomyślałam sobie, kurczę, same najlepsze budynki, słodycze i piwo. <laughs> Kto z nas tego nie lubi? Oczywiście, jeżeli jesteście dziećmi, to po alkohol nie sięgajcie absolutnie. Natomiast tak jak ja na to patrzę, to bym chętnie weszła i do jednego, i drugiego tutaj budynku. I jeszcze może zanim wejdziemy i obejrzymy je w środku, jak to wygląda, to tak na, naszła mnie też refleksja, że w sumie wioska Hogsmeade jest duża i jest dużo takich charakterystycznych miejsc. No tutaj akurat te dwa są wybrane, też charakterystyczne jak najbardziej. Chyba bardziej charakterystyczna to już może być tylko wrzeszcząca chata, <laughs> ewentualnie może ta gospoda pod świńskim łbem. I ciekawa jestem, czy nie powstanie jeszcze jakiś może zestaw uzupełniający, <laughs> też coś w stylu wioski Hogsmeade, ale właśnie z tymi budynkami właśnie, o których teraz wspomniałam, jako takie uzupełnienie. Wtedy można byłoby sobie poszerzyć tą wioskę o kolejne budynki, to byłoby coś. Tym bardziej, że w sumie ta, ten czteropak figurek, który dostajemy teraz, zawiera przecież listę Gwardii Dumbledora, która z tego co kojarzę właśnie po tym świńskim łbem powstała. Więc to też można byłoby fajnie połączyć. No ale dobra, rozgadałam się, a tutaj trzeba podziwiać to, co mamy na razie na stole. Miodowe Królestwo prowadzone przez państwa Flum, których mamy tutaj właśnie w zestawie, zaprasza nas do środka ogromnymi <laughs> witrynami, właśnie z napisem Miodowe Królestwo, oczywiście już tłumaczone na język polski. Wszystko to, co widzicie, to są naklejki oczywiście, ale one no tutaj bardzo zdobią rzeczywiście ten budynek, więc rozumiem, że one tutaj są, ale przyklejanie tych transparentnych naklejek na szyby to jest naprawdę coś, coś strasznego. <laughs> Już tak jak wspomniałam, architektura jest wspaniała tych budynków, z tym, że one są, zobaczcie, w przekroju, czyli no nie mamy zamkniętego budynku, który możemy sobie rozłożyć, tak jak na przykład w Kubusiu Puchatku ostatnio, co, który Wam pokazywałam, było. Tylko mamy no to wpół otwarte. Mamy trochę miejsca do zabawy, nie powiem, że nie, ale jest nieco <laughs> ciasnawo w środku. Tak myślę, jakby Wam to pokazać lepiej. O, więc zmieniłam kadr, <laughs> żebyście wszystko dobrze zobaczyli. Tutaj na środku mamy coś, co przede wszystkim łatwo wyjąć, ale nie wiem dokładnie, co to jest. Czy to jest jakaś witryna, czy po prostu, no nie wiem <laughs> zupełnie. To możecie mi pisać w komentarzach, co to, co to może być. Niemniej jest to na pewno oklejone. Po lewej stronie budynku mamy kasę fiskalną, zresztą z piękną naklejką, która no, powoduje, że jest to trochę inna kasa fiskalna niż dotychczas te kasy, które znamy. Tutaj się znalazła ta miseczka <laughs> z elementów zapasowych, która pewnie jest wagą, na którą nakładamy cukierki i, i sprzedajemy, coś na tej zasadzie. Tutaj po tej stronie mamy mnóstwo słodyczy. <laughs> No właśnie, jakby Wam to pokazać, strasznie tu jest ciemno. Mnóstwo słodyczy, począwszy od takich powiedzmy ciastek czy lodów. Mamy tutaj też słoik z nadrukiem, który właśnie też pojawił się w tym czteropaku figurek, stąd też uważam, że ten zestaw by fajnie ten uzupełniał, chociażby o te elementy. I mamy też dobrze nam znany klocek z nadrukiem pop, czyli jakby od popcornu, ale myślę, że skoro jesteśmy w sklepie ze słodyczami, to tu nie chodzi o popcorn, tylko, tylko pewnie jakieś cukierki w to są zapakowane. Z tyłu też możemy zobaczyć właśnie te ciasteczka, dwa z serduszkami, które wyciągałam Wam poprzednio z <laughs> tych elementów zapasowych. Jakiś pewnie pojemnik może z gumami do żucia. Mam na myśli ten różowy. No jest tutaj naprawdę słodziutko. A z drugiej strony w sumie tak samo mamy ten słoik powtórzony, ten klocek właśnie z popcornem. Mamy też lizaki. No naprawdę jest tutaj przesłodko. Stoją też jakieś tutaj butelki, może z, ze słodkimi napojami. Natomiast na pierwszym piętrze, tak to tu wygląda, no jak to na poddaszu, jakieś kartony puste. O, jeszcze tu spróbuję Wam lepiej to pokazać. Mamy tutaj naklejkę właśnie z emblematem Miodowe Królestwo. Tutaj po jednej, po drugiej stronie mamy kominek. No i stoi jakiś garnek. Zasadniczo nic tu się nie dzieje, ale na pewno wyobraźnię to naszą pobudza. No dobra, to myślę, że obejrzany jeden budynek, pora na drugi. A drugi budynek to oczywiście pub pod trzema miotłami. Widzimy to zresztą też, bo mamy tutaj te trzy miotły w trójkącie w ramach emblematu nad wejściem.
Troszkę inna konstrukcja tego budynku, bardziej okazała jest, mam wrażenie, że on jest wyższy na pewno, troszkę inaczej skonstruowany i to przez to też urozmaica <laughs> nam całą tą wioskę, <laughs> przynajmniej tą, którą tutaj budujemy, z tych dwóch budynków się składającą. No i jest to oczywiście miejsce znane, słynne z tego, że można się tutaj napić kremowego piwa. Jeszcze w swoim życiu nie piłam tego kremowego piwa, chociaż wiem, że da się go przygotować, więc może jeszcze wszystko przede mną. No i chyba analogicznie, żeby tutaj lepiej wszystko zobaczyć, to Was zaproszę bliżej do środka. No dobra, a tak wygląda pub w środku. Oczywiście <laughs> nie zabraknie tutaj kremowego piwa. Mamy jedną sztukę tutaj na barze, drugą na stoliku. No nie jest tutaj dużo miejsca, ale oczywiście figurki, gdyby posadzić, no to się nam zmieszczą i mogą sobie razem siedzieć. Tutaj też jest pełno naklejek w środku, ale one mają tutaj za zadanie po prostu urozmaicać tutaj te ściany, żeby coś się działo. No ja niestety nie mam profesjonalnego światła, żebyście to lepiej mogli zobaczyć. Więc jest jak jest. Tutaj co ciekawe, nad wejściem mamy chyba jakieś poroże, słuchajcie, to też jest fajny detal. Jakieś obrazy tutaj wiszą na ścianach. No jest na pewno klimatycznie. Natomiast na piętrze dzieje się troszkę więcej niż w poprzednim budynku. Mamy więcej mebli, też jest w sumie więcej miejsca, więc znalazł się tutaj wygodny fotel. Nad fotelem znowuż um, jakieś zdjęcie. O, nie chcę się teraz mi wyostrzyć na tym chyba. Jakieś zdjęcie. Yy, mamy kominek, nad kominkiem kielich i mam wrażenie, jakbyśmy właśnie jakby były święta, bo ta wisienka na tym liściu to trochę jak girlanda taka świąteczna. Wygląda tutaj jakaś komoda, kolejne zdjęcie i krzesełko, jakiś taborecik. No fajnie, fajnie to wygląda. Chyba mi odjeżdża kamera z tego wszystkiego. No i podobają mi się tutaj też te wykusze. One się ładnie prezentują i w środku, i na zewnątrz. Całość jest też tutaj wykończona takimi fasadami, więc naprawdę architektonicznie te budynki wypadają bardzo <laughs> dobrze. Przyjrzyjmy się w takim razie minifigurkom. Figurkom i też od razu przyjrzymy się tym kartom czarodziejów. Wylosowałam Dumbledora. No właśnie, tę, tą tabliczkę, która z jednej strony jest tą Roweną Ravenclaw, według mnie z błędem, i Ollivanderem, więc według mnie to jest po prostu Ollivander. No i mam dwóch Godryków Gryffindorów, także jakbyście chcieli się wymienić, to, to zapraszam jednego, wymienię na cokolwiek innego, co nie będzie powtórką oczywiście z tymi już. No dobra, ale to oczywiście jako bonusik. Teraz nas przede wszystkim interesują minifigurki, w tym właśnie mamy tego Rona rocznicowego, on jest po prostu cały złoty, jest też na podstawce ekspozycyjnej złotej, dedykowanej tutaj tej figurce. No i na odwrocie, tutaj na plecach ma napis po prostu dwadzieścia lat serii LEGO Harry Potter. W sumie troszkę analogicznie jak była ta figurka rocznicowa, którą mam właśnie z Star Warsów, no to też to tak wyglądało, tylko ona nie była złota, tylko po prostu stara, czyli z żółtą głową i starymi nadrukami.
No i tutaj, jeśli chodzi o resztę figurek, mam pewien problem. Problem polegający na tym, że najbardziej to mi się chyba podoba ten Dean, Dean Thomas, dlatego że ma kurtkę i rękawiczki, czyli wpasowuje się tutaj w klimat. No jeżeli mamy zimę, no to musimy być odpowiednio ubrani, a Harry Potter jest tutaj zupełnie zwyczajny. Wygląda tak jak zawsze. <laughs> E, więc tutaj szkoda, że nie posilono się o zrobienie po prostu mu innego ubrania, tak, bardziej zimowego, tym bardziej, że na pewno z filmu by się jakieś fajne mm, znalazło, żeby mm, go pokazać. No mamy mm, y, profesor McGonagall i nie żałuję, że, że tak powiem, kupiłam y, tą książkę właśnie też ze względu na tą figurkę wcześniej, jak były te książki z Harrym Potterem, bo jednak jest to troszkę inna postać, przede wszystkim <laughs> ma inne włosy, nie ma tej czapki czaro, czaro, czarownicy. <laughs> I nawet tutaj, żeby Wam porównać, przyniosłam właśnie tą figurkę z tego jednego zestawu, który mam. To one mają zupełnie inne szaty, no i jak wspomniałam, inne, coś innego na głowie. Jeszcze odwróćmy je sobie z tyłu, bo też mają pięknie zdobione te suknie, jedna i druga, z tym, że o ile ta ma pełen nadruk tutaj, to ta tylko górę. <laughs> To taka ciekawostka, jeśli chodzi o profesor McGonagall. No i mamy małżeństwo państwa Flum, którzy prowadzą właśnie Miodowe Królestwo. I no cóż, musiałam, przyznam do tego się, że weszłam w internet, zobaczyłam, jak te postacie wyglądały na filmie, bo nie mogłam sobie przypomnieć zupełnie, jak oni wyglądali i <laughs> trudno w sumie w klockach odzwierciedlić ich naturalny wygląd, no ale nie jest, nie jest źle. Na pewno ta pani jest zupełnie nowa, to są nowe nadruki, nic nie powtórzone z jakichś tam innych zestawów i powiedzmy tutaj dane. No i mamy jeszcze Madame Rosmertę, czyli właścicielkę i barmankę właśnie pubu pod trzema miotłami. Wygląda naprawdę świetnie. Rzeczywiście ma tutaj ten kożuszek, który, który miała na sobie i takie bujne włosy. No te włosy naprawdę mi się podobają. Zdejmę je na chwilę, żebyście zobaczyli tą figurkę z tyłu. Ona nawet ma taką alternatywną mimikę, bardzo groźną. Tu się chyba zdenerwowała na jakiegoś klienta <laughs> albo no nie wiem, tak powiedziałam. Jeszcze taki szybki research tutaj, kto ma jaką alternatywną buzię. I tak to tutaj wygląda. <laughs> Bo najśmieszniejszy jest ten dziadek. Nie wiem, co on tutaj tworzy <laughs> to, tą, tą buzią. Czyli każdy jakiś tam otrzymał. No i to jest fajne. No akcesoria to wiadomo, że różdżki. Nie wiem, dlaczego Madame Rosmerta ma jakąś tutaj siekierę. Nie wiem, o co z tym chodzi. Nie pamiętam tego motywu. To też możecie mi napisać w komentarzu, co o tym myślicie. No dobra, podsumujmy.
Podsumowując, uważam, że to naprawdę udany zestaw pod wieloma względami i z różnych powodów można się na niego skusić. Po pierwsze, ze względu na architekturę tych budynków, która jest inna niż dotychczas, naprawdę tworzy świetny klimat, w dodatku w tym, tej takiej świątecznej, zimowej atmosferze. Mamy świetne figurki, też nowe postacie, więc i nawet dla samych figurek warto sięgnąć po ten zestaw. Oczywiście, jeśli zbieracie wszystkie rocznicowe, no to żeby mieć wszystkie figurki <laughs> rocznicowe, w tym Rona, no to też musicie i mieć ten zestaw. I jedynie, jeżeli miałabym powiedzieć o jakichś wadach, to może spora ilość naklejek, a praktycznie chyba wcale nadruków. I cóż, to tutaj z przymrużeniem oka to, że generalnie mamy czerwiec i jest gorąco, a budujemy zimową atmosferę. Oczywiście to nie jest wada, to jest tylko taki żart z mojej strony, ale tak sobie wczoraj pomyślałam, bo jeszcze wczoraj było naprawdę upalnie i gorąco u nas w mieszkaniu i zresztą poza domem też, a tutaj <laughs> można się nieźle ochłodzić, patrząc na ten śnieg towarzyszący naszym bohaterom. Mam nadzieję, że moja recenzja się Wam podobała, chociaż już patrzę, dziewiętnaście minut mi tutaj <laughs> leci na filmie. I wkrótce zapraszam na następną. Myślę, że no, siłą rzeczy to będzie jakiś zestaw z City. Trzymajcie się. Cześć.